Jak Wojan ma wrócić na Wojanowice? To pytanie zadaje sobie każdy widz oglądający obecnie przygody Wojana. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Oskar z kanału Lamimy, a w dzisiejszym odcinku przeanalizujemy sobie obecną sytuację Wojana na Wojanowicach. Oraz przedstawimy parę propozycji co do szybkiego powrotu do Wojanowic. Oczywiście, jeśli film wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. Będzie nam naprawdę miło, jeśli uda wam się dobić 3000 polubień, bo dawno takiej liczby nie przebiliśmy. Na ekranie teraz pokazują wam się ostatni widzowie, co zasubskrybowali nasz kanał, a wy możecie do nich dołączyć, klikając czerwony przycisk na dole. A już niedługo 100 tysięcy subskrypcji. Nie przedłużając, herbata w dłoń i zapraszam was do oglądania. Wszystko zaczęło się 11 lipca, gdy to Wojan w swoim odcinku dostał bana na Wojanowicach przez hakera.
Nauczyciel mówisz, to jest koniec, muszę cię nauczyć, że tak się nie robi. You are banned. <gasps> Co się stało? Co jest grane? Zostałem zbanowany z Wojanowic? Ej, co? Ej, czekaj. Dobra, czekajcie widzowie, ja sprawdzę, czy ja mogę wejść na Wojanowice. Dajcie mi chwilę. Dobra, logowanie. Co jest? Nie udało się połączyć z serwerem. Jesteś zbanowany z tego serwera? Powód? Już nigdy nie zobaczymy ciebie na Wojanowicach. Co jest grane? Nie mogę wejść na serwer! Nie mogę wejść na Wojanowice! Zbanował mnie hacker!
Od tego momentu cała historia zaczęła się tworzyć. Wojan po banie nie mógł wejść na serwer. Zmuszony był jechać aż do Paliona, aby wejść na jego konto i móc porozmawiać z hakerem o owym banie. A jak Wojan sam powiedział w odcinku Paliona, trasa w jedną stronę zajęła mu 3 godziny, bo to prawie 300 kilometrów.
Jak to nie szczery?
Będziesz musiał udowodnić.
Stary, specjalnie pojechałem do Paliona, żeby to ci powiedzieć.
Faktycznie.
3 godziny!
3 godziny jechałem, gościu. W jedną stronę.
To jest poświęcenie.
Hacker był zdziwiony, bo to był kolejny raz, gdy Wojanowi i reszcie udało się go oszukać. Pokazuje mu to tylko, że jego moc jest potężna, ale wspólnie da się go pokonać. Wystraszył się i zagroził, że jeszcze raz Paweł z Wojtkiem zrobią taką rzecz, to znaczy usłyszy Wojana na koncie Paliona, to i również Palionowi się oberwie i wyląduje z banem.
Kolejnym razem. I co?
Jeżeli cię usłyszę, że jesteś na koncie Paliona jeszcze raz, to zbanuję też i jego. Mam taką moc. Mogę zrobić wszystko.
Ale dlaczego? Przecież to nie będzie jego wina, tylko moja.
Trudno. Odpowiadacie razem. Odpowiedzialność zbiorowa. Razem jesteście w wiosce, to wszyscy odpowiadacie za jedną osobę.
No weź
Hacker zapewniał, że Wojan nigdy już nie wróci na Wojanowice. Mimo błagań Wojtka, ten stał przy swoim i był nieugięty, aż do czasu.
Aż do czasu, gdy Wojtek zapewnił, że jest w stanie zrobić wszystko. Dosłownie wszystko.
Czy ja mam cię odbanować? Nie, na pewno tego nie zrobię. Kusząca oferta, ale nie zrobię tego.
Co innego w takim razie zrobisz, jeśli nie odbanujesz? Żebym miał zostać, a?
Pomyślmy. To nie jest takie proste, Wojan nie odbanuje cię. Już za dużo tego wszystkiego było.
Każdy dzień bez Wojanowic to będzie dla mnie utrapa, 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 tak!
Twoje argumenty są dosyć przekonujące, ale to i tak nie oznacza, że cię odbanuję. Nie wiem, co by się musiało stać, żebym zmienił zdanie.
Ja wiem, co by się musiało stać. Musiałbym coś dla ciebie zrobić. I ja zrobię wszystko, żeby odzyskać konto na Wojanowicach. Więc błagam cię, powiedz mi, co mam zrobić, abyś mnie odbanował.
Zaczekaj. Powiedziałeś wszystko?
Zrobię wszystko, naprawdę wszystko.
Wszystko, wszystko, bez wyjątków.
No może z małymi, ale większość rzeczy zrobię. Zastanów się, bo
Teraz możemy rozmawiać.
Następnego dnia, gdy Wojan wrócił już do siebie do domu, na kanał wrzucił odcinek pod tytułem Zła wiadomość od hakera. Po samym tytule mogliśmy się już domyślać, że raczej to nie będzie nic dobrego. Po długich oczekiwaniach Wojan w końcu dostał wiadomość, na którą czekał i przeczytał ją widzom na odcinku.
mam tutaj tą karteczkę i słuchajcie, przeczytamy ją sobie, bo naprawdę trochę się boję, co tutaj może być. Okej, czytamy. Uff, obym dostał się na Wojanowice, obym dostał się do Wojanowice, proszę.
W skrócie, hacker mówił mu, że aby wrócić na Wojanowice, będzie musiał przebyć naprawdę długą drogę. Począwszy od zrobienia nowego świata w Minecraft o nazwie Do Wojanowic i wykonaniu paru zadań, które hacker mu wyznaczył. Z jednej strony dobrze, że jest szansa na powrót, ale z drugiej strony źle, że będzie to bardzo, ale to bardzo trudne. W tym samym odcinku Wojan wykonał te zadania i otworzyło się przed nim przejście. Jednakże nie wskoczył on do niego. Okazało się, że Wojan został wyrzucony 100 tysięcy kratek od Wojanowic. Jako ciekawostkę dodam, że w Minecrafcie zajęłoby mu to, chodząc prawie 6,5 godziny, biegnąc 5 godzin, jadąc koniem prawie 3 godziny, godzina nieustannego chodu w neterze lub godzina lotu elytry. Oczywiście wszystko w warunkach idealnych, bez zatrzymywania się na pełnym głodzie, bez żadnych skoków, przeszkód.
Wow, robi wrażenie, co? 100 tysięcy kratek to naprawdę ogromny kawał mapy w grze. Oczywiście pierwsze, co przyszło Wojanowi, to myśl, aby zginąć, bo przecież miał spawn pointa na Wojanowicach. Ale prawdopodobnie hacker albo go usunął, albo po banie usunął się on sam. I właśnie tak zaczęła się nowa przygoda Wojana, który został wyrzucony tak daleko od Wojanowic. Przez ten cały czas Wojan szedł, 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 no i szedł, aż dotarł do momentu, gdy brakuje mu naprawdę bardzo niewiele. Już lada moment Wojan wróci na Wojanowice wraz z ekipą. Wojanowi brakuje już bardzo niewiele, więc obecnie najlepszym sposobem jest poruszanie się netherem. Mimo że nie należy ten sposób do najbezpieczniejszych, to zdecydowanie jest najszybszym, znanym i powszechnym sposobem poruszania się w Minecrafcie. Jestem ciekawy, czy po powrocie na Wojanowice wszystko będzie takie samo. Czy może coś będzie zupełnie innego? Co jeśli hacker zrobił coś, czego nie wiemy? Dziękuję wam bardzo, bardzo, ale to bardzo za oglądanie tego odcinka. Oczywiście, jeśli film wam się spodobał, to koniecznie zostawcie pod nim łapeczkę w górę. Pamiętajcie, że chcemy, żebyście pod tym odcinkiem wbili 3000 łapek w górę oraz subskrybujcie nasz kanał, bo lecimy do 100 tysięcy widzów, a bardzo nam zależy, aby wbić to je do końca lipca. Pokażcie, że dacie radę i że jesteście kozakami. No i to by było dzisiaj na tyle. Ja byłem Oskar i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!